No, siemaneczko YouTube! Witam w piątym tygodniu. Drugi miesiąc challenge'u Dialed In, ludzie. Coś niesamowitego, tworzymy historię. Tworzymy historię, robimy niesamowity challenge. Jest zajebiście. Nie ma co narzekać, nie wyspałem się dzisiaj w ogóle. E, nie wiem, czy sobie dziś przewiałem szyję, czy e, po prostu źle w nocy spałem, ale nie, nie mogę normalnie głowy za bardzo w lewo skręcać. Tak mnie napierdziela, że to jest szok. To jest szok, ale robimy robotę i e, nie śpimy, nie śpimy, nie ma co. E, teraz szybka misja w Dino po kurczaka i e, robię jedzenie Karolinie na obiad, bo będzie po piętnastej i ja pójdę w tym czasie biegać e, koło piętnastej, ale to zaraz wam opowiem, bo idę szybko do sklepu. Zaraz widzimy się już w chacie. Dobra, nagrywa się. Słuchajcie, moi drodzy, e, z góry przepraszam za wczorajszy odcinek, ale miałem taki problem techniczny, bo e, nie miałem miejsca w telefonie. Kupiłem, kurde, jeszcze chmurę za cztery dychy, dwa terabajty, żebym miał więcej tego miejsca, a i tak coś nie grało. I dopiero dzisiaj w poniedziałek doszedłem do tego, że mm, iCloud mi się nie synchronizował. Teraz się synchronizuje, bo po prostu wszedłem w ustawienia, zrobiłem coś, co zawsze działa, czyli wyłączyłem telefon i włączyłem i się synchronizowało i miejsce jest, więc zajebiście, e, więc sorry, wczoraj nawet się nie pożegnałem z wami, bo nie miałem, nie mogłem nic zrobić z tym telefonem. Mówię, kurde, pójdę spać i dzisiaj e, wpadnę na coś, no i się udało. E, robimy pad thaia. Pad thaia, no kurczak chiński, co już to robiłem nieraz, zajebiste, e, zajebista sprawa i robię to z e, tą pastą z Knorra. Ona jest ogólnie zajebista, już wam pokazałem ostatnio. Jest jeszcze, e, są jeszcze dwa tikka masala i jeszcze je, i teriyaki. Weźmiemy dzisiaj pad thaia, makaron się robi, muszę kurczaka usmażyć. Chciałbym, żeby to było wszystko tak e, zrobione, jak Karolina przyjdzie, żebym ja sobie mógł wyjść biegać i po tym jak wrócę, to zjem. Więc biorę się do gotowania. Sekretem dobrego kurczaka to jest dużo przypraw. Naprawdę ja zawsze tak dosyć mocno przyprawiam kurczaka, ale jest zajebisty. E, <laughs> ogólnie, kurde, patrzcie to. O, luj. Łapka rośnie. E, dzisiaj byłem w W, no teraz byłem po kurczaka i była taka pani, która na pewno nieraz jak byliście gdzieś w sklepie, w mięsnym dziale albo w, z serami, to e, mieliście taką sytuację. dziesięć deko tego, dziesięć plasterków tej szynki, sześć plasterków tej szynki, cztery kabanosy, sześć parówek, e, to dziesięć minut tam stałem i aż, wiecie, nie byłem jakoś wkurzony, yy, tylko miałem bekę, nie? Yy, no ale w sumie jak ktoś chce popróbować, to czemu nie? No, słuchajcie, wyrobiłem się, bo jest piętnasta równo, a ja praktycznie yy, zrobiłem całe jedzenie już, więc zajebiście. Przerzucam wam do tego większego gara. Dodaję ten sos do pad thaia i szamka gotowa. Szybko poszło. Kurde, dwadzieścia minut roboty. Pół godziny i macie obiad dla dwóch osób zajebisty. Naprawdę zajebisty. Okej. Trójeczka za mną. Jeszcze jeden kilometr luźno. I postaram się sześć osiem kilometrów tempowo pobiec. cztery czterdzieści. Zobaczymy, jak pyknie. No i na koniec luz jeszcze. Tak by wyszło piętnaście kilometrów. Ale dwa dni niby nie biegałem. Ale no czuję te nogi zmęczone właśnie po wczorajszych e, ciągach i to mocno, nawet może nie po tych ciągach, ale jeszcze po siadach. Plecy mnie też bolą. Więc to kurde obolały fest dzisiaj. Ale bomba wjechała. Mocno, mocno, mocno. Wow. Powiem wam, że chyba <laughs> zjem i się położę albo coś, bo mam dętkę. Miała być siłka, ale chyba robię to inaczej. Jutro day off całkowity i w środę siłka dopiero, bo w sumie lecę chyba z trzeci tydzień trening, a jestem już tak zmęczony, że szok, wszystko mnie boli, bieg fajny, ale ee, <clears throat> no, ale wymęczyło, wymęczyło już trochę. I co? I ee, no teraz odpoczynek. Fajnie poszło ogólnie. E, te, zrobiłem sześć kilometrów w tempie po cztery czterdzieści pięć gdzieś tak. E, I ciężko było wam powiem, naprawdę ta forma kurde gdzieś uciekła biegowa, i to mocno. E, co dalej? No i pierwsze cztery kilometry spoko, drugie pięć kilometrów no już ciężko dosyć było, ale, ale spoko. Jestem zadowolony, bo mamy to zrobione, mamy piętnaście kilometrów zrobione i to odda. Spójrzcie na to, wjeżdża w końcu upragniony makaronik.
Więc szamam, szamam, bo już jestem mega głodny. Nie jadłem w sumie takiego posiłku od dziewiątej rano znowu. Tylko tutaj przykąsiłem jabłko i banana, więc yy, brak mocy.
Słuchajcie, moi drodzy, mamy kłopot. Znaczy, mam nadzieję, że ten kłopot zostanie zażegnany dość szybko. Wybaczcie za moją fryzurę, ale ona idealnie chyba opisuje stan, w jakim teraz jestem, <laughs> bo nie czuję się najlepiej. Czuję się tak, jakbym miał lekką gorączkę, wam powiem. Jak wróciłem z tego biegu, no to mnie dość mocno ścięło. Ścięło mnie, zrobiłem medytację drugą, zjadłem i w sumie jestem taki no nie do życia. Jest dziewiętnasta trzydzieści. Ja montuję teraz odcinek, ale yy, będę chciał chyba niedługo, znaczy jak najszybciej się położyć spać. Yy, myślę, no chciałbym do dwudziestej pierwszej się wyrobić, bo mam dętkę. Mam dętkę, wam powiem, i nie najlepiej się czuję. Mam nadzieję, że jak się wyśpię, to, to przejdzie. Jutro i tak jest dzień off treningowy, no i w środę dopiero siłka i bieg, więc spoko, ale chciałbym się wykurować teraz, żeby ta ciągłość treningowa była zachowana, szczególnie podczas challenge'u. Więc trzymajcie kciuki za mnie. Zmontuję odcinek do końca i pójdę jeszcze do sklepu na szybko, albo podjadę, może podjadę autem, może mam lenię już, ale nie chcę za bardzo gdzieś się tam wychodzić i yy, narażać na jakieś wirusy, bakterie po drodze. Na kolację chyba wleci owsianka z lodami, bo mam ochotę na coś słodkiego, a nie głowa teraz, bo nie jest najlepiej. Mam ochotę na coś słodkiego. Więc owsianka z lodami, a na jutro sobie zrobimy owsiankę ze skyrem czy coś takiego, żeby było do pracy. Więc, o, jeszcze jajka trzeba kupić. Jeszcze jajka trzeba kupić, bo nie ma też. Więc widzimy się przed snem, przed snem, moi drodzy.
Spójrzcie na to, ludzie. Owsianka pieczona z owocami, sosem karmelowym i lodami. Yy, ile to ma kalorii? Zaraz Wam tutaj dam znać. Ale mega opcja na kolację. Słuchajcie mnie, moi mili, ja będę uciekał spać. Mamy w ogóle dwudziestą pięćdziesiąt jeden, dość wczesna godzina, ale potrzebuję snu, potrzebuję odpoczynku i czuję to, więc myślę, że no, chciałbym się wyspać na pewno. Dzisiaj też fajnie się złożyło, no bo od dzisiaj w drugi miesiąc, czyli wchodzimy na dwa tysiące pięćset kalorii. No i dzisiaj te dwa tysiące pięćset siadło fajnie i to dość najedzony jestem mocno. No tylko poza tym, że w sumie to też dużo dało, że zjadłem o dziesiątej, a później zjadłem o siedemnastej w sumie obiad po bieganiu, więc jakoś to pykło. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie piąty tydzień Dialed In. Jest ciężko momentami, ale jest fajnie, cieszę się, że ta podróż trwa i że wy w niej również uczestniczycie. Kiedy się widzimy? No jutro się widzimy. Trzymajcie się, miłej nocki, hej.